Hej, a to ciekawa historia. Kiedyś zobaczyłem pewną kobietę. Ja już tak mam. Za to wiele osób może mnie nie lubić lub lubić, ale ja spojrzałem tylko na nią, mówię. Spojrzałem, <laughs> nawet nie rozmawiałem. Nawet nie słyszałem, jak ona rozmawia. Ale tylko spojrzałem i mówię, stara ściemniara. I to wszystko. I to wszystko. Jedno zdanie, zacząłem jej dwie koleżanki jachtowe, które gdzieś tam siedzą ze starymi dziadkami, dwie najbliższe koleżanki. <coughs> Spojrzałem na nią od góry do dołu. Tak od góry do dołu, tak jak niektórzy powiedzą, że nie można oceniać kogoś po wyglądzie. Ja oceniłem tak wiele osób i było trafnie. Więc ja mówię z własnej perspektywy. Zobaczyłem te jej dwie koleżaneczki ze starymi dziadkami na jachcie. Popatrzyłem na nią, mówię, stara ściemniara i to wszystko. Nawet nie miałem przyjemności rozmowy. Albo nieprzyjemności. I co się ostatnio dowiaduję? Jeden taki mój kolega dawny był z nią ileś tam lat i w tamtym czasie ona co robiła? Zamykała gdzieś tam swój jakiś tam zakładzik, czy jakąś tam swoją firmę i po cichaczu wymykała się do niego jadąc <coughs> 800 kilometrów po to, żeby on ją tylko pyk, pyk, pyk całą noc i wracała. Ona oczywiście też nie wiedziała, bo nie była aż tak cwana. Była cwana do pewnego momentu, ale on był troszkę cwańszy, że ten wspaniały, to co ich łączyło w łóżku, było tylko i wyłącznie spowodowane dopingiem, który on cały czas brał. No ale ona wracała taka zachwycona, radosna, szczęśliwa. I już po tym właśnie dżentelmenie nie mogła się więcej odnaleźć, bo ciągle do niego wracała myślami. Prawie każdy facet później, który z nią był, po tym moim koledze, doświadczył tego samego, że ona ciągle gdzieś w chmurach z głową i no ona albo zdradzała go później z drugim, z trzecim i tak w kółko. Ale pojawił się następny mój kolega. Człowiek, który był bardzo wykształcony, ciągle tylko siedział w książkach. Wiedza szerokokątna, tak bym nazwał swoim określeniem. Więc wiedza szerokokątna, człowiek bardzo mądry. I no i co? No i w pewnym momencie ona zaczęła sobie wymyślać, że on jest trochę za niski, trochę z finansami słabo, no bo jak koleżanki siedzą na jachtach, no to jak tam może być dobrze, jak tam ciągle będzie mało. Oczywiście go zostawiła. A wzięła sobie męża. Jakiego sobie wzięła męża?
Żeby był ładny. Ładny dla rodziny, ładny, ładny dla wszystkich. Więc nie wiedząc, że ta kobieta jest ściemniarką, zwykłą po prostu taką, że najlepiej ją ewentualnie podać komuś można i to wszystko w prezencie. Ktoś buduje sobie z nią życie. Budują sobie, bo to byli akurat z moich obserwacji chłopcy na różnych płaszczyznach intelektualnych, ale jak najbardziej bym wszystkich ocenił jako mądrych, dobrze wyglądających, dobrze usytuowanych i wszystkich ona po prostu robiła po prostu w jajo. I to wszystko. Oni o tym nie wiedzieli, bo oni wiedzieli dobrze, co to znaczy biznes nieruchomości, oni wiedzieli dobrze, co to znaczy biznes samochodowy, oni wiedzieli, co to znaczy biznes intelektualny, oni wiedzieli jeszcze, co to znaczy biznes taki i owaki, <laughs> ale jeśli chodzi o kobiety, mieli wiedzę z mojej perspektywy zerową albo zero-jedynkową. Tak bym powiedział. Dosłownie. Ale oczywiście każdy z nich myślał, że ma bardzo dużą wiedzę, że każdy z nich jest figofago, ale tak naprawdę zwykła tania ściemniarka, tak bym pod koniec to podsumował, zrobiła każdego z nich balona, każdego z nich w jajo i każdego robiła z nim co chciała, z jednym, z drugim i z trzecim. To jest tylko taka moja skromna obserwacja. Gdyby każdy z nich przyszedł do mnie, powiedział, mam taką i taką dziewczynę, przyszedł do mnie na szkolenie, ja bym powiedział, wiesz co, chodź, zapraszam cię do siebie do samochodu, podwyższę ci pięciokrotnie horyzonty i nigdy w życiu już nie spojrzysz na taką tanią, skromną ściemniarkę. Ona się nadaje, wiesz do kogo? Do tego, do tego, do tego, ale nie do ciebie. Więc taka skromna rada ode mnie. Zacznij myśleć jak facet. Zacznij edukować się w kierunku uwodzenia, pewności siebie. Jeżeli będziesz miał w tym kierunku wiedzę, gwarantuję ci, że takie ściemniarki będą cię omijały szerokim łukiem, albo ty będziesz z nimi robił, co tylko będziesz chciał i jak będziesz chciał. Na dole masz link do moich szkoleń. Gdybyś miał z czymkolwiek problem z uwodzeniem, z pewnością siebie, zapraszam Ciebie serdecznie do mnie na szkolenia. Ja życzę Ci jak najwięcej cudownych randek i pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Hej!